Piękne to były kwalifikacje. Nie zapomnę ich nigdy. A co sobie życzę przed jutrzejszym wyścigiem? Tego samego. Prawie. Cześć, witajcie serdecznie po kwalifikacjach do pierwszego wyścigu sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego do Grand Prix Bahrajnu. I co, było tak jak się spodziewaliśmy? Było tak jak oczekiwaliśmy? Czy się cieszymy z tych rezultatów? No, kto nie postawił na zwycięstwo Lewisa Hamiltona w kwalifikacjach, to na pewno się cieszy. Yy, znaczy, yy, tak, no a ci, którzy postawili, no to gorzej. <laughs> Witajcie serdecznie. Tak, zaraz sobie będziemy mówić o tym, kto zaskoczył na plus, a kto zaskoczył na minus, jak możemy podsumować te kwalifikacje. No było ciekawie. Yy, Na to czekaliśmy trochę, żeby była ta niepewność i ta niepewność do pewnego <laughs> momentu była. Coś się tutaj stało. Yy, I właśnie, yy, Mark trzynaście, zwracasz uwagę na ten yy, tytuł. Tak, jest on trochę na wyrost, zdecydowanie. Jedna jaskółka wiosny nie czyni. Też wczoraj Wam mówiłem o tym, że Lewis Hamilton, Mercedes miewali trochę gorsze, szczególnie Lewis Hamilton, miewali trochę gorsze początki sezonów w ostatnich latach. Już nie mówię o tym, kiedy jeszcze Ferrari było w formie i do połowy sezonu to nie, wi- nie było wiadomo, kto tam sięgnie po tytuł, czy mogliśmy się tylko spodziewać, że raczej Mercedes odpali, ale nie było generalnie tak, że jeden zespół miał dużą przewagę. W ubiegłym roku przecież, gdyby nie awaria Maxa Verstappena w Grand Prix Austrii, to Max Verstappen z pierwszych weekendów wyjeżdżałby jako lider klasyfikacji Mistrzostw Świata. Więc rzeczywiście to jeszcze nie jest to, chociaż jest pewien impuls, który może świadczyć o tym, że jednak Red Bull jest w lepszej formie, a tym impulsem jest oczywiście przewaga, jaką Max Verstappen miał na koniec kwalifikacji, bo po pierwszym przejeździe dwadzieścia trzy tysięczne sekundy to by była ex aequo najniższa strata zwycięzcy drugiego do zwycięzcy w kwalifikacji w Bahrajnie, ale no Max Verstappen sam przyznał, że to było jego średnie kółko i dopiero potem jak pocisnął, no to wyszło trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcznych, a Lewis Hamilton powiedział do swojego inżyniera: sorry chłopaki, to było moje maksimum, tak wiemy. Czyli wygląda na to, że Red Bull rzeczywiście jest w tak dobrej formie, że są być może nawet minimalnie przed Mercedesem, chociaż w tempie wyścigowym nie ma takiej dużej różnicy i wczoraj podczas symulacji kwali-, trening-, w, w treningach, podczas symulacji wyścigu, to Lewis Hamilton miał najlepsze tempo wyścigowe, więc jeszcze trzeba poczekać rzeczywiście. Jeszcze to nie jest tak, że ten sezon jest rozstrzygnięty, ale mamy już... Em, zrywa Wam stream, przepraszam, jeżeli tak, nie wiem od... A, przepraszam. <clears throat> Teraz powinno być znacznie lepiej.
No, patrzcie, jechałem na tym. Nie jechałem na Wi-Fi, tylko na internecie komórkowym. Zaraz rachunek przyjdzie. Przepraszam Was za to. Mam nadzieję, że teraz już będzie lepiej. No i właśnie, jest Red Bull z przodu. Dziwi w tym kontekście i pewnie daje sporą przewagę Mercedesowi, no to miejsce Sergio Pereza. Już pisaliście, że to jest rozczarowanie. Rzeczywiście, to jest rozczarowanie, bo nie było tak, że ktoś mu przeszkodził, że nagle wyszła jakaś żółta flaga, która sprawiła, że on nie mógł swojego kółka wykręcić. Po prostu był trzy dziesiąte wolniejszy od Maxa Verstappena, a że Red Bull, podobnie jak wiele innych ekip, zastosowało tę strategię, aby na pośrednich wyjechać w Q dwa i jeździć tylko na pośrednich, nawet nie wyjechali potem na miękkich oponach, że jakby w razie W, żeby tam to kółko mocne pocisnąć. I no i to się niestety nie, no nie opłaciło i Perezowi, i to o tym powiem w, <clears throat> no właśnie, i Yuki Tsunodzie. A zatem, a zatem jest, jest to pewien dyskomfort na pewno dla Red Bulla. To nie jest to, na co oni liczyli, zatrudniając Pereza. No bo w ubiegłym sezonie była mowa o tym, że Max Verstappen, gdyby miał pomoc drugiego kierowcy, to na pewno byłby w stanie powalczyć trochę lepiej z Lewisem Hamiltonem i z Mercedesem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście pierwszy wyścig to jeszcze nie jest dramat. Duża była ta strata dzisiaj do Maxa Verstappena w innych sesjach, natomiast w kwalifikacjach nie było dramatu. Sergio Perez był rzeczywiście, był rzeczywiście trochę z tyłu, ale to jest trzy dziesiąte sekundy, nie ma jeszcze dramatu. Jeszcze spojrzę, czy tak, no, no trzysta, trzysta z hakiem, no to, to wybaczamy, tak? I to jest taka różnica, myślę, że jakby Perez utrzymywał taką różnicę przez dalszą część sezonu, to nie będzie dramatu. No ale rzeczywiście Max Verstappen jutro jest troszkę osamotniony w tym, w tej walce i no będzie się musiał postarać na pewno, żeby to zwycięstwo dowieść. Nie będzie łatwo, ale widać, że Red Bull jest w gazie, Red Bull jest w formie i to, to tylko dobrze dla nas jako kibiców, że możemy wreszcie liczyć na walkę o Mistrzostwo Świata, o to, że te klasyfikacje nie rozstrzygną się tak szybko. No pewnie dla konstruktorów, jeżeli Perez nie będzie gdzieś tam wysoko, no może się gdzieś rozstrzygnąć na korzyść Mercedesa, ale w klasyfikacji kierowców, tej, która nas bardziej interesuje, powinno być naprawdę mega ciekawie. Ale rzeczywiście trzeba poczekać, bo zawsze jakaś awaria, coś w tym stylu może sprawić, że te dwadzieścia pięć punktów umkną i to będzie już na przestrzeni całego sezonu naprawdę duża strata. Niemniej kwalifikacje fajne, bardzo dziękuję Archetype Mega House. Dziś Vettel może przegrywać ze Strollem. Do tego też dojdę, o to, o tym, no cóż, też mi parę rzeczy to mówiło, zresztą ja, jak wiecie, nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem talentu Sebastiana Vettela i nigdy nie byłem, nawet gdy wygrywał w Red Bullu, to mimo wszystko uważałem, że Mark Webber nie jest na tyle, nie ma na tyle narzędzi, nie ma na tyle umiejętności i nie, nie, nie jest mu pozwalane wygrywać, więc myślę, że no, Sebastian Vettel też w Ferrari nic nie pokazywał wielkiego, że generalnie to może być tam bardzo bliska walka, co nie będzie, na pewno jest to korzyść dla Lawrence'a i Lance'a Strollów, ale dla Sebastiana Vettela już raczej nie i on może się czuć bardzo rozczarowany, ale o tym to później. Czwarte miejsce i to jest coś, na co trzeba zwrócić uwagę, to jest coś, co też widać fajnie w statystykach. Charles Leclerc, Ferrari. Oczywiście zdarzały się w ubiegłym sezonie takie występy, przecież był kilka razy wysoko w kwalifikacjach, potem udawało mu się, mu się dowieść podia w Ferrari, natomiast widać, że jest postęp, jeżeli chodzi o czerwonych, Carlos Sainz na ósmym miejscu. Wiadomo, chyba nikt nie spodziewał się, że Sainz będzie gdzieś tam blisko Charlesa Leclerca. Ferrari jest, i to, to potwierdził ostatnio Carlos Sainz, Ferrari jest, jest i zawsze było dość specyficznym bolidem do prowadzenia, dość trudnym, ale jak już się w nim zadomowiłeś, to było dobrze, jak już poczułeś ten bolid. I tak jest w przypadku Charlesa Leclerca. Carlos Sainz jeszcze potrzebuje czasu, dzisiaj ostatecznie no, stracił sześć dziesiątych sekundy do Leclerca, ale dajmy mu trochę czasu, chociaż też nie spodziewajmy się, że on będzie jakimś asem, bo ja akurat wielki, wielkiego zdania o Sainzu nie mam i myślę, że trochę będzie odstawał w tym sezonie, ale Leclerc wykonał swoją robotę. Ciekawostką jest to, że Leclerc w pierwszym i drugim sektorze był szybszy nawet od Valtteriego Bottasa i ostatecznie stracił tylko do Bottasa niecałą jedną dziesiątą sekundy, niecałą. To jest świetny wynik, który pokazuje, że Leclerc jak coś tam się będzie działo na przedzie, to może powalczyć, może gdzieś chłopakom się wbić pod łokieć i wtedy będą mieli problem w Mercedesie, a Leclerc może walczyć o podia. Dość ciekawa jest, ciekawe jest też zestawienie najwyższych prędkości, bo mamy no, takie silniki, których byśmy się pewnie nie spodziewali, ale to o tym nie, to o tym już teraz możemy mówić, bo piąte miejsce to jest Pierre Gasly i Pierre Gasly właśnie miał na w końcu pierwszego sektora najwyższą prędkość, w, na końcu drugiego sektora również, na linii mety to Yuki Tsunoda miał najwyższą prędkość i no, mają dość znaczną przewagę nad kolejnymi miejscami, więc wydaje się, że rzeczywiście Honda, to widać też po Red Bullu, chociaż Red Bull jest inaczej skonstruowany trochę aerodynamicznie, widać, że naprawdę Honda przygotowała świetny silnik na ten swój pożegnalny sezon w Formule jeden i brawa dla nich, bo będziemy dzięki temu mieli fajną rywalizację. No i w Alfa Tauri trochę być może to ich zwiodło i trochę popełnili błąd, bo nie wypuścili Yukiego Tsunody na drugie kółko na miękkich oponach, gdy był w strefie zagrożenia, tylko puścili go na oponach znowu pośrednich i to się nie opłaciło, bo ostatecznie trzynaste miejsce, a przecież Q jeden on kończył na drugim miejscu, jeżeli dobrze pamiętam, czy był generalnie bardzo wysoko. Więc szkoda, będzie się przebijał, jest teraz w kanapce między alfami, mamy trzy alfy obok siebie.
I myślę, że Yuki Tsunoda jutro pokaże, chociaż gdybym startował na czele, to byłoby mu łatwiej, bo to będzie jego debiutancki wyścig, będzie się musiał przebijać przez środek stawki. On rzeczywiście był w tym dobry w ubiegłym sezonie w Formule dwa, no ale nie porównujmy. I myślę, że no, sporo punktów mu uciekło przez te dzisiejsze kwalifikacje, przez taką trochę nonszalancję Alfa Tauri, które chciało mieć jutro przewagę strategiczną, a tymczasem no, nie będą mieli tej przewagi i Pierre Gasly będzie po prostu e, sam w no, dość doborowym towarzystwie z dwoma bolidami McLarena za sobą. Wczoraj się zastanawialiśmy wspólnie, jak to będzie z Danielem Ricciardo i Lando Norrisem, kiedy Ricciardo będzie objeżdżał Norrisa. Okazuje się, że już teraz nie ma z tym dużego problemu. Jest... No nie, nie było dzisiaj dużej różnicy, bo to było pięć setnych dokładnie między Ricciardo a Norrisem, no ale w pierwszym wyścigu no to wypadałoby, żeby Norris był trochę wyżej. Nie ma tego miejsca Lando Norris, ale myślę, że Daniel Ricciardo może jutro też powalczyć. Nie wiem, czy z Charlesem Leclerciem, ale z Pierrem Gasly to na pewno. No i właśnie, dziewiąte miejsce i jestem bardzo ciekaw, jak to z Waszej perspektywy wygląda, jak to oceniacie, bo mamy Fernando Alonso na tym dziewiątym miejscu i hmm, ja, jak oceniacie tą Alpine? Bo ja, ja myślę, że tutaj Alonso rzeczywiście wspiął się na wyżyny. Nie spodziewałem się, że on będzie szybki. Być może dał mi pstryczka w nos właśnie. Nie wiemy, jakby sobie poradził Esteban Ocon, gdyby nie te żółte flagi, ale Fernando Alonso, troszkę mu muszę oddać jakby co, co jego. Pojechał naprawdę dobrze. Dziewiąte miejsce, awans do Q trzy w powrocie po dwóch latach przerwy. To też jest coś, o czym się dość mało mówi, a myślę, że zrobił dobrą robotę, bo chyba widzimy, że ten pakiet Alpine nie jest taki, jaki oni, jakiego by oni sobie życzyli. Wczoraj podczas treningów testowali trzy różne konfiguracje aerodynamiczne i ostatecznie wrócili do tej z testów, bo na testach okazała się, ta z testów okazała się najlepsza. No ale dzisiaj Fernando wytrzymał ciśnienie, zrobił swoje, co nie oznacza, że jutro w wyścigu będzie mu łatwo, bo za sobą ma na przykład Lance'a Strolla. Aston Martin może mu nie być tak łatwo jak w ubiegłym sezonie, mają spore zmiany, no i jeżeli teraz Lance Stroll ma być tym, który ma dostarczać wyniki, no to trochę się obawiam, jak to będzie z tym, z tą pozycją końcową na, w, sezon, w sezonie, jeżeli chodzi o Astona Martina. Dziesiąte miejsce przeciętnie, biorąc pod uwagę to, że jeszcze Sebastian Vettel jest osiemnasty. Nie było żadnych kar za te, o, za te żółte flagi po obrocie Nikity Mazepina, jak wiemy, tam od razu się pojawiły, kilku kierowców przejechało, zaczęło swoje okrążenia, no ale generalnie nikt tego pierwszego sektora nie poprawił i za to nie będzie żadnych interwencji sędziowskich. Sebastian Vettel no po prostu dwa razy złapał żółte flagi, miał pecha, ale jednocześnie Aston też zagrał dość nonszalancko i też wypuścił go późno. Nawet y, fajne pytanie zadała Aldona Marciniak podczas wywiadu z Sebastianem Vettelem, no to trzeba było wyjechać wcześniej. No tak, trzeba było, ale myśleliśmy, że to wystarczy. Dwa razy mieli pecha, dwa razy się przejechali i ostatecznie osiemnaste miejsce. Będzie się musiał Vettel przebijać. W ubiegłym sezonie nie, nie szło mu to jakoś wybitnie w Ferrari, bo przed sobą ma, no cóż, pewne, pewne asy powiedzmy.
Jeżeli chodzi o stawkę, no między innymi Nicolasa Latifiego, więc zobaczymy, ale ze Estebanem Oconem czy George'em Russellem nie będzie mu łatwo. Sergio Perez, o tym już mówiłem, o nim już mówiłem, jedenaste miejsce, nie spodziewajmy się cudów na początku, ale rzeczywiście jutro powinien, powinien nadrobić kilka. Wróciłem. Przepraszam, jakiś, jakiś chochlik wyskoczył, coś dziwnego. Dobra, no i właśnie, teraz mówimy o Alfie. Jak uważacie, jest taki postęp, jaki widać na, w, ta, w tabeli wyników? Jest naprawdę taki, tak dobrze? dwunaste i czternaste miejsce. Pamiętajcie, to jest zespół, który w ubiegłym sezonie najdłużej ze wszystkich ekip nie mógł wyjść z Q jeden. Oni mieli bardzo duże problemy, żeby dostać się do Q dwa. Natomiast dziś dwunaste i czternaste miejsce to są świetne wyniki. Trzeba oczywiście wziąć pod uwagę to, że no Sebastian Vettel, Esteban Ocon, oni mieli zepsute te pierwsze kwalifikacje, to Q jeden przez żółte flagi, no ale mimo wszystko w ubiegłym sezonie no to Alfa nie była w stanie wykorzystać nawet takich potknięć rywali i lądowali gdzieś w okolicach y, Haasa y, i Williamsa. Już nie mówię, że George Russell to ich regularnie y, objeżdżał. Dzisiaj dwunaste i czternaste miejsce, dobra pozycja startowa i pamiętajmy o tym, co było widoczne podczas testów, że Alfa ma naprawdę dobre tempo wyścigowe porównywalne z Ferrari, o tym też mówiono, więc jutro mogą powalczyć, chociaż też nie spodziewałbym się cudów. Jeżeli kilka bolidów odpadnie z tych kilka, dwa, trzy, to moż-, mogą być nawet punkty dla Alfy, to byłaby naprawdę świetna sprawa. Pamiętajmy, że w ubiegłym sezonie przecież też w pierwszym wyścigu zdobyli punkty, chociaż tam dojechało do mety czternaście samochodów. Nie spodziewałbym się tego, chociaż po dzisiejszym wyścigu F dwa to może trochę być ciekawostek, no ale zobaczymy. Gdyby Ma-, Mazepin startował z przodu, to tam na pewno by się coś zadziało, ale że startuje z ostatniego miejsca, no to raczej aż tak dużo stawki nie rozbije. To tak pół żartem, pół serio. Alfa naprawdę zrobiła postęp, mówił o tym Robert Kubica. Czy ten postęp jest aż tak duży, jak to widać na, w tabeli wyników, nie wiadomo, ale myślę, że będą gdzieś, no już nie będzie tak, że gdzieś tam im George Russell będzie zagrażał. Chociaż dzisiaj piętnaste miejsce George'a Russella, duża strata generalnie do Alfy, ale George Russell pokazał znowu, że potrafi dostarczać. Chyba ten bolid Williamsa nie poprawił się na tyle, na ile myśleliśmy. Jasne, są wyżej, no bo to jest mimo wszystko piętnaste i siedemnaste miejsce tego zespołu, no ale nikt nie spodziewał się, że będą przed Haasem, a za Haasem, przepraszam, a no wiemy, że z Oconem i Vettelem po prostu mieli problemy, żeby zrobić to, to dobre kółko. No i właśnie, o Oconie i Vettelu już powiedzieliśmy. Ostatnie dwa miejsca to Mick Schumacher i Nikita Mazepin. Mazepin dwa razy się obrócił podczas tego, podczas pierwszej s-, s-, części kwalifikacji. Czas uzyskał prawie sekundę gorszy niż Mick Schumacher. I łatwo by go było teraz roastować. Łatwo by było mówić, że rzeczywiście nie nadaje się, no bo pewnie się nie nadaje do Formuły jeden, pewnie jest wielu innych świetnych zawodników, którzy nie mają miejsca w tej Formule jeden, a i a pewnie umiejętnościami przewyższają znacznie Nikitę Mazepina. No ale okej, jest w Formule jeden, będzie pewnie nam dostarczał rozrywki. Z drugiej strony trzeba pamiętać, jakie problemy z hamulcami miał Haas w ubiegłym sezonie. Wielokrotnie kierowcy wycofywali się z powodu awarii hamulców, wielokrotnie skarżyli się na to, że te hamulce zupełnie inaczej reagują w różnych momentach, że kiedy sobie już opanują jakiś punkt hamowania, to potem nagle okazuje się, że to było za wcześnie albo za późno, no i są generalnie w lesie. Haas ma duże problemy również z tym elementem, bardzo ważnym elementem, temu powinni się przyjrzeć ci, którzy tę Formułę jeden władają, no bo to generalnie nie jest bezpieczne. I dzisiaj dwa razy Mazepin, co prawda raz na wyjściu z zakrętu, więc tam mało było wspólnego już z hamulcami, natomiast na dohamowaniu do pierwszego zakrętu, gdy zaczynał swoje pierwsze kółko, dopadła go karma, bo przecież też na tym okrążeniu dojazdowym do, w kwalifikacjach wyprzedził kilku kierowców, złamał taką dżentelmeńską umowę, że nie psujemy swoich pozycji, które sobie wywalczyliśmy na okrążeniu wyjazdowym. No i to sprawiło, że ostatecznie ostatnie miejsce w kwalifikacjach. Jutro może się zadziać na starcie, jeżeli na siłę będzie chciał udowodnić swoją wartość. Natomiast jeszcze bym go tak nie rozstawał bardzo, jeżeli chodzi o umiejętności za kierownicą, bo pamiętajmy, w wyścigach w Formule dwa spisywał się naprawdę nieźle i potrafił walczyć. No ale to jest cały czas Formuła dwa i nie można jej porównywać z Formułą jeden. Mick Schumacher zrobił swoje, pierwszy kamyczek do swojego ogródka wrzucił, e, czy wrzucił do ogródka Mazepina raczej, e, i pokonał go w e, pojedynku kwalifikacyjnym, ale tu jest jeszcze za wcześnie, aby oceniać jakikolwiek ich postęp. Natomiast możemy już ocenić postęp poszczególnych zespołów w porównaniu z tym, co się działo w ubiegłym sezonie w kwalifikacjach listopadowych oczywiście do Grand Prix Bahrajnu. No i kto jakby, kto poprawił się, albo inaczej, kto, jak, kto najmniej stracił, no bo wiemy, że w tym sezonie czasy są gorsze za sprawą tych zmian aerodynamicznych, które wymusiły też inne zmiany, za pomocą, za, przez inne opony też generalnie mamy trochę gorsze te czasy. No i Ferrari straciło do swojego czasu ubiegłorocznego najmniej, bo tylko pół sekundy gorzej pojechali niż w ubiegłym roku. W przypadku Haasa to dwie i trzy dziesiąte sekundy, podobnie Astona Martina. dwie i trzy dziesiąte sekundy Aston Martin pojechał gorzej niż Racing Point w sezonie dwa tysiące dwudziestym. To jest coś, co warto zauważyć, i to jest dziewiąta najwyższa strata. Alfa Romeo to jest zespół, który jakby najmniej stracił w, w porównaniu z ubiegłym rokiem, czyli zrobił postęp zwyczajnie jeden i dwie dziesiąte sekundy tylko gorzej niż w ubiegłym roku. Bardzo fajna statystyka, która mówi, że raz silniki Ferrari się poprawiły, no bo Haas z tym pakietem aerodynamicznym on powinien być znacznie gorzej niż na poziomie Astona Martina, jeżeli chodzi o stratę. Natomiast no, okazuje się, że jest lepiej. I silniki Ferrari są lepsze, no i też pewnie w pakiecie aerodynamicznym zaszły zmiany na lepsze.
Red Bull stracił jeden i trzy dziesiąte sekundy w porównaniu do swojego czasu z dwa tysiące dwudziestego roku i Alfa Tauri tyle samo, więc generalnie widać, że Honda też duży postęp i że Honda jest no, w gazie. Natomiast Mercedes to jest ósma największa strata w porównaniu z ubiegłym rokiem, dwie sekundy i jedna dziesiąta. Więc widać, że jest problem w Mercedesie. Zresztą nie byłoby takich gwałtownych zmian i nie byłoby takich nastrojów w Mercedesie, gdyby to tam nie było problemu. Jasne, jutro mogą wygrać, ale widać, że tempa brakuje i na pewno będą się musieli spiąć na kolejne rundy sezonu, żeby no po prostu gonić Merce-, tego Red Bulla, żeby im nie uciekł za bardzo, bo będą mieli problem i jutro i może być no, różnie z tymi obronami tytułów w jednej czy w drugiej kategorii. To tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie. Pamiętajcie, że wcześniej jeszcze opublikowałem kilka godzin temu, dokładnie to było sześć chyba godzin temu, podsumowanie startu, którego nie było, czyli <laughs> Roberta Kubicy na Nürburgring, na Nordschleife. Tam możecie sobie zajrzeć, teraz już nie będę do tego wracał, ale chętnie przeczytam Wasze komentarze na temat tych dzisiejszych kwalifikacji, jak tam, co, co tam myślicie, co się zadziało. Lewis, Lewis, Lewis ostatni raz wygrał pierwszy wyścig sezonu w dwa tysiące piętnastym roku. Szymon Mroczek, zwracasz na to uwagę. No to jest właśnie to, o czym mówiłem i to jest bardzo ciekawa statystyka, która pokazuje, że on ma słabe początki sezonu, że tam jeszcze nie jest wszystko tak, jak być powinno, no ale ta środkowa część, a szczególnie początek środkowej części sezonu, czy drugiej połowy sezonu, to, to są zabójcze. Pamiętamy, jak dwa razy przecież Ferrari się cieszyło, że mogą powalczyć, a potem nagle się okazało, że te nadzieje prysły. dwa tysiące siedemnasty i dwa tysiące osiemnasty rok. W ubiegłym sezonie też Red Bull dobrze zaczął, też byli szybcy na swoim torze, a potem jak to się skończyło, to wszyscy chyba wiemy. Więc jeszcze rzeczywiście trzeba, trzeba poczekać na, na to i nie, nie cieszyć się zbyt wcześnie, ale myślę, że jest naprawdę Naprawdę ciekawie i powinno być dobrze w tym sezonie, mamy, wszyscy mamy na to nadzieję. Obstawiam, że Perez nie będzie o wiele lepiej wyglądał niż Gasly i Albon. Damian, ja myślę, że będzie jednak trochę lepiej wyglądał, trochę lepiej, będzie pewniejszy, nie będzie robił takich głupich błędów, bo przez to też sporo punktów uciekło. Na, na pewno będzie gorzej, w, znaczy gorszy w kwalifikacjach, na pewno to będą straty rzędu trzech czterech dziesiątych sekundy do Maxa Verstappena, no ale pamiętajmy, że może nie tyle Gasly, ale Albon popełniał dużo błędów w wyścigach, które potem sporo go kosztowały, jakieś obroty, jakieś wyjazdy poza tor i taka mała zdecydowana, niezdecydowanie w pojedynkach. Perez akurat, on nie ma z tym problemów, nawet jeżeli chodzi o partnerów zespołowych, będzie walczył i będzie dawał swoje, więc wydaje mi się, że naprawdę mogą mieć z niego pożytek w Red Bullu, chociaż nie, nie tak duży, jak niektórzy myślą, według mnie. Po Q dwa pachniało mi sensacją, że to Ferrari może być czarnym koniem tych kwalifikacji, Michał Kaczmarek. No tak, ale oni jechali na oponach miękkich, więc tutaj nie było porównania. Jeszcze inne zespoły, które jechały na pośrednich, miały naprawdę spory zapas. Sainz ładnie w Q jeden i Q dwa, ale Leclerc widocznie miał duży, duży zapas, to prawda, i um, Sainz naprawdę W pewnym momencie sobie powiedziałem, dobra, chyba nie będę tak krytyczny wo- wobec niego, bo ja generalnie nie mam wysokiego zdania o nim. Dam mu szansę, bo są gdzieś, są gdzieś przebłyski, że może naprawdę, naprawdę się z dobrej strony pokazać w tym sezonie. Zrobił, Alonso zrobił to mógł, co mógł w, w Alpine. Tak, to prawda i wydaje mi się, że jak się spodziewałem, że będzie słabo z jego strony, to wydaje się, że, że chyba rzeczywiście to, co Robert mówi, Kubica, jest prawdą, że nie, nie będzie dużo potrzebował czasu, żeby szybko wejść na obroty. Zresztą no, przerwa przerwie nierówna. Co innego, gdy nie jeździsz, a co innego, gdy jeździsz, cały czas jesteś w gazie, próbujesz innych rzeczy, no to cały czas nie rdzewiejesz w ten sposób może. A co takiego niby zrobił Mazepin, że ludzie mają nie lubić Haasa przez niego? Haasa przez niego? Nie, myślę, że... A, przestaje lubić Haasa, Archetype. To znaczy inaczej, no Haas go zatrudnił, więc siłą rzeczy, jeżeli ktoś nie lubi kogoś, no to jego pracodawcy też pewnie nie lubi. No ale to wiemy, wiemy w jakiej sytuacji był Haas i tu można by kilka zespołów wytknąć palcem w ostatnich sezonach, które by trzeba było nie lubić, bo zatrudnili takich kierowców, jakich zatrudnili zwyczajnie, bo potrzebowali kasy. I tutaj Haas musiał przetrwać. Widzieliście być może w jak to było przedstawione w Drive to Survive, że po prostu musieli przy, przynieść duży budżet, bo inaczej by nie przetrwali tych, tych no, kolejnych sezonów. Kto w czołówce ma najgorsze tempo wyścigowe w porównaniu do kwalifikacyjnego według, według Was? Damian pytasz, to ja odpowiem może na podstawie tego, co widzieliśmy wczoraj podczas treningów. Mam tu taką tabeleczkę, którą sobie przygotowałem stawkowo, bo stawkowo, ale jeżeli chodzi o tempo, jeżeli chodzi o tempo wyścigowe, to na pośredniej oponie to tempo wyścigowe najlepszy miał Lewis Hamilton, następnie był duet Red Bulla, potem Valtteri Bottas, potem na trzecim miejscu, i to myślę, że może nam naprawdę dużo jutro przynieść fajnych emocji, bo dość niskie pozycje startowe McLarena, no ale w porównaniu z ich dobrym tempem wyścigowym świadczą o tym, że będą atakowali na przykład Pierre'a Gasly, być może kogoś wyżej, i jutro powinniśmy się spodziewać, czy nawet Charlesa Leclerca, powinniśmy się spodziewać właśnie dużych emocji. Potem Ferrari miało tempo wyścigowe, następnie Aston Martin i potem Alpine, więc widać jeszcze, że jeszcze trochę zapasu niektórzy mają, szczególnie jeżeli chodzi o tempo wyścigowe, te różnice w tempie wyścigowym versus kwalifikacyjnym mogą być naprawdę spore. Tak, troszkę, troszkę podłogi, jakiś tam element, ale to nie było nic, co mogłoby zagrażać jego wynikowi. Jak widać, trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcznych włożone Lewisowi Hamiltonowi, to się rzadko zdarza naprawdę i, <laughs> i to jest dzisiejsza jedna z sensacji. Dobra, słuchajcie, nie ma co przedłużać. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie, dziękuję za cały dzień, intensywny dzień. Szkoda, że nie tak intensywny, jak miał być ze startem Roberta Kubicy, no ale Vis Major, czyli ten, ta śnieżyca na Nordschleife. Moja trójka na jutro, bardzo chętnie. Moja trójka na jutro to Verstappen, Hamilton i...
Ricciardo. Tak z czapy. A, niech ma chłopak. Wydaje mi się, że naprawdę mocne tempo wyścigowe ma jutro, ma McLaren i mogą pokazać. E, Także to, to jest moja pierwsza trójka. E, Którego z trójki kierowców uważam e, na, aha, za najwyższy potencjał? Rosberg, Raikkonen czy Button? E, po, e, Raikkonen. Raikkonen, e, biorąc pod uwagę to, co robił w pierwszych sezonach w Formule jeden, e, Button miał dużego farta. W pewnym momencie był szybki, ale generalnie miał duże szczęście w dwa tysiące dziewiątym roku. Natomiast Rosberg, e, chociaż czy Rosberg, czy Raikkonen, tu jest naprawdę, Rosberg miał, kurczę, może jednak Rosberg? No, wygrać z Lewisem Hamiltonem w Mercedesie to jest coś. Ostatnio nawet było fajne zestawienie. Najwięcej zwycięstw z rzędu kierowców i Nico Rosberg ma najwięcej zwycięstw, bo wygrał siedem wyścigów z rzędu. Tego nie ma nawet Lewis Hamilton, nie ma Michael Schumacher. Więc Rosberg jest naprawdę niedoceniony, to prawda. Wygrał z Lewisem Hamiltonem, więc no... Hmm, trudna sprawa. Zależy, które lata, ale generalnie przez całą swoją karierę w Formule jeden Rosberg był naprawdę konkurencyjny i w Williamsie, i potem w Mercedesie przecież pokonywał Schumachera dość wyraźnie i potem też w Mercedesie. Także Rosberg naprawdę mega mocny gość. Czy wierzę w Gasly'ego w Red Bullu? Nie, myślę, że przejdzie do Alpine. Zresztą te jego ostatnie wywiady, które już takie są bar- bardzo ostre dla Red Bulla, świadczą o tym, że raczej sobie przejdzie do Alpine w ubiegłym, w przyszłym roku, tylko no, pewnie za Estebana Ocona. Tak mi się wydaje. Już będą pewnie... Um, współczuję generalnie Oconowi, bo zapowiadało się to pięknie, a skończy się chyba na tym, że wyleci z Formuły jeden po przyszłym sezonie, bo w Alpine no, będą wszystko robić pod dyktando Fernando Alonso, a Francuza sobie załatwią na przyszły sezon w postaci właśnie Pierre'a Gasly i nikt nie będzie płakał za Estebanem Oconem. Tak, tak, Szymon. Rzeczywiście Lewis walczył, a to widać, że to jest mega trudne. Kolejni partnerzy zespołowi Lewisa pokazują, że jak to, jak to jest trudne i nawet Alonso z nim przegrał, więc wydaje mi się, że e, chyba jednak zmienię na tego Rosberga w tym pytaniu, który z tych jednorazowych mistrzów świata e, miał większy potencjał. Dobra, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za e, słuchanie, dziękuję za łapki w górę, dziękuję za... E, jak mi się dzisiaj podobała Formuła dwa, Szymon pytasz. E, bardzo mi się podobała, e, szczególnie drugi wyścig. W pierwszym się mało działo, e, w drugim mieliśmy sporo neutralizacji, sporo e, walki koło w koło. No, końcówka <laughs> wyścigu, e, jeżeli chodzi o Formułę dwa, ten drugi wyścig sprinterski, to była magia i takich wyścigów oczekujemy, także e, rewelacja. Wydaje mi się, że... E, Sporo pociechy będziemy mieli z Formuły dwa, a jutro wyścig główny, więc fajna zmiana też, jeżeli chodzi o dwa wyścigi w sobotę, to też jest więcej emocji. Zaczynamy Formułą dwa, kończymy Formułą dwa, o to chodziło. Dobra, no to co? Kończymy, tak, chcielibyśmy Lewisa i Roberta w jednym teamie, oczywiście, że tak. Dziękuję bardzo Wam za słuchanie, dziękuję za łapki w górę, dziękuję za wspieranie tego streamu, dziękuję za wspieranie kanału czy na Patronite, czy na YouTubie, czy na Buy Coffee dwa, gdzie założyłem też ostatnio konto i tam jest dość łatwy system wpłat i nie trzeba się nigdzie rejestrować, także super, bardzo dziękuję. Zapraszam na bloga po więcej, bo dzisiaj jeszcze jeden wpis. Jutro wyścig oczywiście o siedemnastej, tylko pamiętajcie, że zmieniamy zegarki, więc de facto to będzie za jeszcze cztery plus za dwadzieścia cztery godziny z małym kawałeczkiem będziemy mieli ten wyścig, no ale zegareczki przestawiamy, więc oczywiście krócej dzisiaj śpimy, ale damy radę, myślę, że tyle będzie emocji, że nie będzie problemu, że zaśniemy podczas Bahrajnu. Dzisiaj jeszcze jeden wpis na blogu, jutro minimum dwa, minimum jeden, nie, minimum dwa przed relacją live. Ta relacja live ruszy tak, żeby zahaczyć trochę wyścigu Formuły dwa. Także jak już obejrzycie wszystkie skoki, to wpadajcie na bloga i jedziemy z tym Bahrajnem. Dzięki jeszcze raz za poświęcony czas, dzięki za wsparcie bloga. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!